Po wyborach spotkał się pan z Donaldem Tuskiem przy okazji lotu do Brukseli. Pan leciał do swojej pracy, Donald Tusk leciał, żeby już w tej chwili negocjować to, co chyba jest teraz bardzo istotne nie tylko dla województwa śląskiego, dla Polski, czyli KPO. Czy jest właśnie jakakolwiek szansa, że albo jeszcze w tym roku, albo przynajmniej na początku przyszłego roku, no te pieniądze zaczną do Polski po prostu spływać na te najważniejsze inwestycje, także związane z transformacją naszego regionu?
Tak myślę i tak uważam. Dla województwa śląskiego to jest 6 miliardów euro na stole. Rozmawiałem i z premierem Donaldem Tuskiem, i rozmawiałem przede wszystkim w Parlamencie Europejskim z wieloma politykami europejskimi i to, co się najbardziej zmieniło po tym 15 października, no bo jeszcze nie mamy oficjalnie zmiany rządów, jeszcze nie mamy premiera Tuska, jeszcze nie mamy podpisanej umowy koalicyjnej, ale zmieniła się na pewno atmosfera i mamy pewność tego, że o ile są pewne różnice w koalicji na różne tematy światopoglądowe, gospodarcze, to na pewno jeden temat nas mocno łączy i to jest na pewno przywrócenie pełnych praw Polski w Unii Europejskiej i zmiana tych deform wymiaru sprawiedliwości, które wszczynał Zbigniew Ziobro, i w tej sprawie wszyscy mówimy jednym głosem i myślę, że Bruksela to doceni i pieniądze do Polski z KPO zaczną spływać, jak tylko rząd Donalda Tuska zostanie powołany i zaczną się pojawiać pierwsze projekty zmian w polskim porządku prawnym, to myślę, że pod koniec roku powinny rzeczywiście te pieniądze z KPO zostać odblokowane i zaczynać spływać do Polski. Tym bardziej, że rzeczywiście wydatkowanie tych pieniędzy, zwłaszcza z KPO, to jest koniec 2026 roku, więc ten czas wcale nie jest taki długi, żeby te pieniądze dobrze spożytkować. Natomiast ja jestem też w pełni świadomy, że i samorządy, i tutaj władze wojewódzkie się przygotowały do tego, żeby te projekty były dobrze napisane, więc nie ma takiego ryzyka, że jakieś pieniądze oczywiście przepadną. Część przepadła ze względu na pewne zaliczki, które były możliwe do wyciągnięcia wcześniej, ale same pieniądze są bezpieczne i myślę, że zostaną odblokowane do końca tego roku.
Przy okazji tego spotkania dał pan Donaldowi Tuskowi kaś Rokity. Najprawdopodobniej Tusk znów będzie premierem, a żeby tak się stało, no, zaczął i zakończył swoją kampanię tutaj właśnie w województwie śląskim, szczególnie na Górnym Śląsku, chwaląc Górny Śląsk, podpisując pewną deklarację radzionkowską.
No, tylko pytanie, czy to nie były po prostu zwykłe obietnice, czy faktycznie możemy też liczyć na to, że oprócz tego KPO szybko Ślązacy będą mieli w końcu oficjalnie swój własny język?
Myślę, że jak się spotyka Ślązok i Kaszub, to musi być dobrze. I ta rozmowa z Tuskiem była bardzo dobra. Ja z nim rozmawiałem zresztą też parę razy wcześniej o tej sprawie śląskiej. I on, myślę, jako Kaszub doskonale rozumie specyfikę naszego regionu, naszej historii, naszego języka. I mam poczucie, że przynajmniej uznanie języka śląskiego to jest absolutne minimum, które się wydarzy. Ten projekt, który złożyła już dwukrotnie Monika Rosa, jest bardzo dobry. Trzeba ją wspierać, będę ją wspierał na pewno w tym kontekście. Pytanie o uznanie Ślązaków za mniejszość etniczną. I nawet w tej sprawie do mnie napisali ostatnio przedstawiciele Kaszub, że oni też by chcieli być uznani za mniejszość etniczną po prostu. Więc może jest to jakaś okazja, żeby w kontekście uznania właśnie języka śląskiego za język regionalny rozpocząć tą rozmowę o uznaniu po prostu Ślązaków i Kaszubów za mniejszości etniczne. To jest oczywiście przed nami, natomiast na pewno te uznanie języka śląskiego jest na wyciągnięcie ręki i w tej sprawie nie ma między partiami obecnie opozycyjnymi żadnego sporu, więc myślę, że to się stanie po prostu ciałem w ciągu najbliższych kilku miesięcy.
A czy po tych wyborach możemy brać, oczywiście żartuję, ale tak na serio to, co teraz mówi prawica, która no przegrała, chociaż wygrała, ale przegrała, która mówi, że będziemy znów niemieckim landem.
O Jezus, ja to wszystko słucham, bo oglądam ciągle telewizję publiczną i no chcę <laughs> powiedzieć jedno, że po pierwsze ta zmiana traktatów się nie wydarzy w ciągu najbliższych kilku lat. Ja bym chciał, żeby się wydarzyła, szczerze mówiąc, bo ja jestem europejskim federalistą i chciałbym silniejszej Unii Europejskiej, chciałbym silniejszej Polski w Unii Europejskiej, ale to się nie wydarzy ze względu na to, że żeby zmiana traktatów się wydarzyła, to musi być jednomyślność w Radzie, czyli w tym obecnym momencie jest to niemożliwe, bo nie tylko Węgry by blokowały, prawdopodobnie Słowacja, prawdopodobnie także rząd Tuska, bo też w tej sprawie się wypowiedział, że on jest przeciwny obecnie tej zmianie traktatów. I ja trochę żałuję, bo to ten projekt, który jest w Parlamencie Europejskim, w Komisji AFCO, czyli w Komisji Konstytucyjnej, on jest bardzo dobry, on jest wynikiem takiego 12-miesięcznego dużego festiwalu demokracji w Parlamencie Europejskim, czyli spotkań stowarzyszeń, polityków z różnych krajów, konferencji o przyszłości Europy. I te zmiany, które zaproponowała komisja właśnie AFCO, jest takim podsumowaniem tej konferencji. I to wzmacnia Unię Europejską, to wzmacnia naszą obronność, powstałaby w końcu jakaś płaszczyzna wspólnej obrony, Wspólna polityka zdrowotna, coś, co chyba byśmy z perspektywy polskiej ochrony zdrowia chcieli, żebyśmy mieli europejskie standardy w całej Unii. Więc dla mnie te zmiany, które tam są zapisane w tej propozycji Komisji Parlamentu Europejskiego, są bardzo dobre. Natomiast ta dyskusja jest kompletnie przed nami. To nie jest moment pewnie na tą zmianę. Moment taki nastąpi, kiedy będzie kwestia rozszerzenia Unii o nowe kraje. Tu się mówi o tym, że w ciągu najbliższych 10 lat, może 7, Ukraina będzie chciała przystąpić do Unii Europejskiej. Oczywiście zobaczymy, jak się rozstrzygnie sytuacja na wschodzie, ale i wtedy na pewno trzeba będzie do tego wrócić, bo Unia Europejska musi szybko podejmować decyzje i zniesienie weta w niektórych tych aspektach jest po prostu konieczne, żeby te decyzje zapadały szybko i żebyśmy byli dużym graczem światowym, równym Stanom Zjednoczonym, Chinom, bo silna Unia Europejska to jest silna Polska.
Wracając na podwórko, ale no tak naprawdę podwórko nadal związane mocno z Unią Europejską, bo nowe rozdanie, nowe wybory, nowa władza, a pytania te same, czyli to, co pytają górnicy, co pyta cały przemysł energetyczny, co dalej będzie z przyszłością górnictwa, energetyki, zwłaszcza tutaj no, na Górnym Śląsku, w województwie śląskim i co z tą umową społeczną, czy w końcu ona zacznie działać, czy właśnie razem z tymi pieniędzmi z KPO też ci górnicy, którzy jednak ciężko pracują, nie będą musieli się obawiać o swoją przyszłość.
No ja w tej sprawie wysłałem pismo do Komisji Europejskiej. Chcę, żeby Komisja Europejska w końcu się opowiedziała i podpisała tą umowę społeczną. Jestem w kontakcie ze związkowcami, z OPZZ-em, z Solidarnością i z kadrą. I uważam, że ta umowa społeczna, czyli i ten 2049 rok, to jest dobre rozwiązanie, to jest bezpieczne i dla Śląska, i dla polityki klimatycznej Unii Europejskiej. I trzeba teraz rzeczywiście po tej zmianie rządu w Polsce dopilnować tego, żeby Komisja Europejska w tej sprawie podpisała tą umowę, żeby następna Komisja Europejska już po europejskich wyborach w czerwcu przyszłego roku także się nad tą sprawą pochyliła, żeby na Śląsku zapanowało takie poczucie bezpieczeństwa, że ten 49 rok to jest jakaś tam daleka perspektywa w kontekście wygaszania przemysłu ciężkiego. No i ja wysłałem tą interpelację, czekam na odpowiedź komisji. Komisja ma 3 tygodnie na taką odpowiedź, więc jak tylko będę wiedział dokładnie, co w tej odpowiedzi się znajdzie, to wyślę na pewno Państwu do redakcji treść tej odpowiedzi.
Europejska Stolica Kultury, Katowice razem z Metropolią znalazły się w takim jeszcze polskim finale. Gdzieś tam w tle też Bielsko-Biała, więc to podwójna dobra wiadomość dla całego województwa. No ale weźmy na przykład pod uwagę, że to właśnie Katowice z Metropolią będą tą stolicą. Co to oznacza dla naszego regionu tak dokładnie?
No, ogromny prestiż i ogromne pieniądze także na inwestycje, nie tylko jakby w infrastrukturę, ale także po prostu w różne wydarzenia, festiwale, Możliwość pokazania śląskiej, zagłębiowskiej kultury w Europie, więc też spoiwo dla metropolii. No bardzo mnie to cieszy, to był mój pomysł od początku kadencji, żeby właśnie Katowice wspólnie z metropolią o ten tytuł się ubiegały. Wtedy nam się nie udało, w 16 roku Wrocław wygrał o włos. Była to wtedy decyzja polityczna, nie mam żadnych wątpliwości, ale teraz dostaliśmy się znowu do finału. Cieszy mnie także, że Bielsko jest w tym finale, bo to pokazuje, jaka siła kultury drzemie w naszym województwie, a Bielsko to jest też przecież śląskie miasto, przynajmniej w połowie, jak to mówią mieszkańcy. Więc cieszy mnie bardzo, że ten potencjał jest ogromny, ale liczę na to, że metropolia tym razem to szafnie. Mam dobry nasłuch z tego konkursu, że rzeczywiście mieliśmy bardzo mocny wniosek, że ci eksperci byli pod wielkim wrażeniem. No i ten 29 rok to może być dla nas taki festiwal kultury w ciągu całego roku. Będzie się odbywało bardzo wiele imprez w naszym województwie, zwłaszcza w metropolii. I cieszę się bardzo, że dostaliśmy się do finału. Mam nadzieję, że w wakacje przyszłego roku Katowice wspólnie z metropolią ten tytuł po prostu wyszarpią.
Ja chciałem dopytać, bo za nami ten wyjątkowy czas, kiedy wspominamy zmarłych i zapewne śląskie tutaj, śląskie społeczeństwo, śląscy aktywiści wspominali Marka Plurę, a teraz jego miejsce jako senatora Katowic zajął Maciej Kopiec, no, pański kolega nie tylko z Rybnika, ale też z całej formacji politycznej, ale też przede wszystkim osoba, która podobnie jak Marek Plura walczy o tą śląskość i w ogóle tak wygląda na to, że ten Senat w tej kadencji będzie bardzo śląski, bo jeszcze jest do tego właśnie pan Henryk Siedlaczek z Raciborza, Piotr Masłowski, wiceprezydent Rybnika, też gdzieś tam na pewno z panem blisko współpracujący. Czy to właśnie są dobre wybory, jeżeli chodzi o Senat dla naszego regionu?
Chyba mamy śląski senat, panie redaktorze, w końcu w Warszawie. No rzeczywiście, jeszcze dodałbym panią senator Halinę Biedę, która też walczy przecież o śląskie sprawy od wielu lat, i panią Gabrielę Morawską-Stanecką, którą do tego też namawiam i z którą jestem w kontakcie i też staram się jej tą śląską sprawę sprzedawać, więc mam poczucie, że rzeczywiście, jeśli chodzi o Senat, to mamy duże zwycięstwo, dużo osób związanych właśnie ze śląskim regionalizmem się tam dostało i cieszę się bardzo, że tak jest. Zaprosiłem zresztą pana Siedlaczka, pana Masłowskiego też do naszej śląskiej sztamy. No Maciek Kopiec, wiadomo, z automatu jest, współpracujemy od lat też w ramach tej śląskiej sztamy, więc tym bardziej się cieszę, że dostał dobry wynik w Katowicach. No i z tej perspektywy Senatu będziemy na pewno też naciskać na Sejm, bo to wiadomo, że to w Sejmie będą się odbywały te główne polityczne bitwy też o sprawę śląską, ale nasi senatorzy na pewno będą aktywni w tej sprawie i też będą naciskać na swoich kolegów z różnych klubów, a tak się składa, że oni są akurat z różnych klubów i to jest fajne, bo Maciej Kopiec Lewica, pan Siedlaczek jest z Platformy, a pan Piotr Masłowski z Polski 2050, więc można powiedzieć, że cała ta opozycja demokratyczna jest w jednym, połączona jest właśnie w tym senackim gronie tych panów senatorów i będziemy naciskać na pewno na premiera Donalda Tuska i na posłów, żeby tą sprawę dopiąć do końca i uznać przynajmniej śląski za język regionalny wkrótce.